Cześć, witajcie. Nowe barwy. <laughs> U mnie to dość, można powiedzieć, regularnie, ale tyle czasu zajęło mi wdrapanie się na sam szczyt. Tak uważam, to jest moje zdanie. Każdy ma swoje oczywiście. To był mój cel, osiągnąłem go. Nareszcie, bym powiedział, z nazwiskiem Kowalski powinienem reklamować, myślę, polską firmę, <laughs> polską markę. I to tyle, co chciałbym powiedzieć. Dzisiaj jestem nad kanałem w Aleksandrowie. Oczywiście, no bo o tej porze roku, gdzie u mnie wszystko zamarznięte, a w tej części Polski jest cieplej, 2 stopnie, nic nie zamarznięte, całkiem sympatycznie, wiatru nie ma. Postanowiłem dzisiaj sprawdzić maczóweczkę, też mam nową oczywiście od Trapera i chcę ją sobie sprawdzić. Towar. Dzisiaj mam 1 do 3 linę z zanętą. Lina to 1-1-1, czyli ziemia rozpraszająca, wiążąca. W to wrzuciłem z jakąś setkę Jokersa. Trochę tak z niepewnością podchodzę do tego wszystkiego, dlatego że tydzień temu były zawody, była totalna wtopa, masę zer, był przymrozek i była katastrofa. Są zawody tam wcześniej od strony mostu i widziałem, że parę osób złowiło leszczyka, więc jest szansa na to, że dzisiaj tą maczówkę jakoś sobie sprawdzę. Także robię kulę, strzelam i do łowienia.
Jest. Pierwszy leszczyk na nową maczówkę. <laughs> Ale branie, ale branie. Podniósł do góry. Coś pięknego. Coś pięknego.
O. Ale super. <laughs> Okonek. A nie, leszczyk. Ale szalony. Kurka wodna. No tak jakby weszły rybki, wpłynęły w zasadzie. Trochę kłopot jest, że tam są liście na dnie i przywadza się, nie? Dość intensywnie nęcę. Może intensywnie, często, często nęcę. Natomiast nie są to kule obfite w pokarm. Robaki może. 25 cm, przypon 0,10. Osiemnasteczka. Haczyk. Haczyk 18 oczywiście. Kilka ochotek. Słabe te ochotki, niezbyt twarde, dlatego muszę kłaść ich kilka.
Siedzi, ale zielicho przy okazji jeszcze. I to jakie? Kurka wodna, no. Płynie dużo wodą tego różnego. O, jakie zielicho. Jak nie wiem, co to za ryba. Takie ciężkie ziele mam. Jak okonek chyba, tak, okonek. Na szczęście. Przy leszczyku byłby kłopot z takim zielichem pewnie. O tak. A też fajnie. Siedzi. Zaraz po zanęceniu i leszczyk. Ekstra. Fajne branie. Po prostu dno. A, fajnie chodzi. Podoba mi się takie coś. Wędeczka nowa, też taka trochę sztywniejsza, ale bardzo fajna. Mogę powiedzieć taki klasyczny match, nie? Ani za sztywny, ani miękki. Ryby są, można zawody robić. O taki leszczyk z Aleksandrowa. Aj, aj, aj. Siedzi. Wzięła z opadu ryba. Leszcz. Leszczyk oczywiście. Fantastycznie. Bardzo przyjemne to wędkowanie. Wędeczka, wszystko fajne. O tej porze roku to i tak cieplutko. Tydzień temu był minus. No fajnie, fajnie. Fajna ryba. Jak na kanał.
No taki leszczyk. A, siedzi. Ale chyba okonek. Mhm. Dam teraz dużą przynętę. 5 ochotek, może 6 wyszło. Zobaczymy. Ale żyłka jest tonąca, super. Ach, czapkę założę, coś chłodno. O, ciepło będzie. Nie ma nic. To jeszcze inaczej. Tutaj coś, jakieś zielicho, ta. O, jakie piękne patyczki się wyjmuje na delikatne zestawiki.
To kilka słów na zakończenie. Zakończenie z samochodu. Bateria padła po prostu. No, przy tej temperaturze to szybko schodzi. Połowiłem trochę, złowiłem około 15 leszczyków, trochę okonków. No, dobry wynik. Obok miałem federowców, więc wiem, że to dość dobry wynik, no niech będzie. Chociaż nie najważniejsze dzisiaj były ryby, najbardziej chodziło mi o sprawdzenie nowego sprzętu. Łowiłem maczówką 450 długości przez kilka lat, 5 lat, może więcej. Więc teraz na 420 myślałem, że będzie trudno przejść może. Pierwszych parę rzutów rzeczywiście miałem takich trochę nieudanych. Może nie aż takich, jak ja bym tam chciał. Ale po godzinie łowiłem się, jakbym całe życie łowił tylko taką. Także super. Mogę powiedzieć tak, żadnej ryby nie spiąłem. No to chyba bardzo dobrze świadczy o wędce. Żadnej ryby nie spiąłem, żadnej ryby nie zgubiłem po drodze. O, to bym powiedział, że to bardzo dobrze świadczy o wędce. Klasyczna wędka, 420, klasyczna wędka. No tak bym ją nazwał najbardziej. Ani w jedną, ani w drugą stronę. Myślę, że da się wyjąć i większe ryby, i małe nie będą spadały. No, na chwilę obecną jestem zadowolony. No największym moim zaskoczeniem, chociaż ja tak zazwyczaj nie mówię, nie robię i tak dalej, ale bardzo mnie zaskoczyła pewna rzecz. Zaskoczyła mnie żyłka. To jest traper. Ja jeszcze do końca tak nie znam tych nazw, tego wszystkiego. Pierwszy raz ją nakręciłem. Z białą naklejką, tonąca, maczowa, sinking, fast sinking chyba, tak chyba było na niej napisane. Żyłkę nakręciłem. Nic z nią nie robiłem. Wrzuciłem dzisiaj do wody. Oczywiście zestaw. I żyłka natychmiast poszła pod wodę. Zaskoczyło mnie to, że to tak szybko tonie. Z przyzwyczajenia jeszcze specjalnie psiknąłem, ale już w zasadzie nie miałem po co.
Także żyłka mnie najbardziej zaskoczyła z tego wszystkiego. Myślałem, że po tylu latach to już tam za bardzo niezbyt wiele rzeczy mnie zaskoczy, a jednak żyłka mnie zaskoczyła. Szukałem tyle, może inaczej. To, że łowiłem na różnych firmach, po prostu mam doświadczenie, jakie żyłki są w różnych firmach, dlaczego ta, dlaczego inna i tak dalej. Tym bardziej, że ci, co mnie znają, wiedzą, że ja bardzo przywiązuję dużą uwagę do żyłki, może zbyt dużą do żyłki, do haczyków, ale ja to po prostu lubię. Ja mam te żyłki po prostu mam pomierzone, posprawdzane pod różnym kątem, tam wytrzymałości i tak dalej. Tam mam po prostu takie swoje, no lubię to robić. Haczyki też mam sfotografowane, bym powiedział, różne wielkości i tak dalej. Po prostu lubię to. No, nie wiem, czy to mi jest do czegoś potrzebne, ale po prostu to lubię i mam. I mogę powiedzieć z czystym sumieniem, na chwilę obecną świetna żyłka. Świetna żyłka, najbardziej mnie zaskoczyła ta żyłka dzisiaj. Nie spodziewałem się, że to jest taka żyłka. Czy ona jest mocna bardzo i odporna na różne przetarcia i rzeczy mechaniczne? Na chwilę obecną nie jestem w stanie powiedzieć, dlatego że łowiłem ją dzisiaj 3 godziny w zasadzie, no 3 godziny. I na chwilę obecną świetna. Świetna żyłka. Muszę się jej przyjrzeć jeszcze mocniej, zobaczę sobie pod wieloma rzeczami. No tak jak ja tam lubię sobie, po prostu to sprawdzę. Na chwilę obecną świetna. Dobra, rozgadałem się. Film głównie po to, żeby sprawdzić, przyzwyczaić się trochę do kolorów, do sprzętu. No, totalnie inaczej niż miałem wcześniej. Za tydzień zawody, więc chociaż troszkę, ile mogłem. No i cieszę się, że połowiłem tych ryb, bo na kanale bardzo cienko było. Bardzo cienko było tydzień temu. Masa zer. Zawody to chyba wygrało, nie wiem, 300 gram, coś w tym stylu. Także super. No chyba tyle, co tu więcej powiedzieć. No 12 gram spławik, zestaw typu czeski, można tak powiedzieć. Przypon miałem 0,10, cały czas jednym mówiłem, 0,10 długości 0,25, haczyk 18. I to chyba wszystko. No. Także tradycyjnie, jeśli podobało się, no to lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia do następnego.